No, jesteśmy z powrotem, właśnie tutaj z wróżką ucięliśmy sobie krótką pogawędkę na temat Budapesztu, na temat win w Budapeszcie. Wiecie, że jak ja tam mieszkałem rok, codziennie piłem inne wino. Tak, dobrze, ale to <laughs> tam, tam w ogóle wolno pić wino na, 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 idąc ulicą, na ławce, w, w parku, na trawie, można chodzić po trawie, usiąść na trawie. To, co u nas jest kompletnie niedozwolone i za to jest mandat, tam można spokojnie to robić. Dobrze, to wrzućmy, już już dozwolone jest? To ja jestem jeszcze w starych czasach, kiedy nie było wolno, właśnie mi podpowiadał w ucho, że już można. Ale pić można, czy deptać trawę? Jeszcze nie pić, tylko deptać trawę na razie można. Właśnie w Łazienkach można było trawie deptać i to był bardzo fajny ruch. Dobrze, skąd się wzięła nazwa Gellert, Wzgórze Gellerta? Gellert to była taka osoba, która przyszła wprowadzać chrześcijaństwo w, właśnie na tych terenach Budapesztu, Węgier w ogóle. I co się oczywiście nie spodobało mieszkańcom, którzy tam byli. I wpakowali go w beczkę, zrzucili właśnie ze wzgórza Gellerta. Wiadomo, chłopak zginął. Ale cóż, z biegiem czasu jak najbardziej chrześcijaństwo zostało wprowadzone. Tutaj mamy na samym wzgórzu Gellerta cytadelę, czyli więzienie. Jest też pomnik zwycięstwa, jest wiele innych pomników, a to ten, o tym pomniku powiem bliżej, jak pokażę Wam swoje zdjęcie przy tym pomniku. Na te, do tej cytadeli oczywiście się płaci za wstęp, ale czasami jest tak, że pani, która tam pracuje, czy to zastrajkuje, czy to ma po prostu przerwę, w sensie wchodzi po prostu na pewniaka, po prostu przechodzi się koło kasy i się nic nie płaci. Ale cii, o tym nikomu nie mówcie. To są takie tajniki mieszkania w Budapeszcie. Tu jest właśnie wspomniany przeze mnie zameczek, to jest bardziej zameczek, pałacyk taki, ja to nazywałem i lokalni bardziej nazywają Królewny Śnieżki. On nie ma żadnej wartości historycznej, dobrze, ma tam, nie wiem, trzydzieści przypuśćmy lat, nie wiem dokładnie ile, ale jest to nowa budowla, stworzona tylko po to, żeby ludzie mieli gdzie robić sobie zdjęcia, żeby byli zachwyceni, jak piękny widok jest z okien, na przykład na parlament. Ale jak najbardziej robią tam, sobie tam zdjęcia e, ludzie, bo myślą, że to jest coś historycznego. Wiele sesji na przykład e, odbywa się tam nocą, e, sesji na przykład do gazet dla panów. I po prostu modelka rozbiera się, staje, jak ktoś tam akurat przechodzi, spaceruje, można to wszystko, wszystko, wszystko zobaczyć. Na ten zameczek, ja w ogóle wrócę jeszcze na chwilkę do niego, bo gdzieś mam jeszcze więcej takich zdjęć, to Wam pokażę, jak on wygląda. Na ten zameczek na pierwsze piętro nie trzeba płacić nic, na drugie piętro, gdzie już jest ładniejszy widok, chociaż tak naprawdę powiedzmy, że jest ładniejszy widok, trzeba już zapłacić wejściówkę. Jeśli ktoś chce, jak najbardziej, proszę bardzo, wejdź wyżej. Od godziny chyba tam dziewiątej czy od ósmej się płaci do szesnastej, do siedemnastej, czasami do osiemnastej, więc jeśli ktoś nie chce płacić, a chce wejść wyżej, proszę bardzo, po godzinie osiemnastej wchodzi tam za darmo. Tutaj jest kolejka, zabytkowa kolejka, strasznie wolno jedzie, więc <laughs> ja z niej nie korzystałem. Wolałem przejść obok schodami. Troszeczkę było to więcej kilometrów do przejścia, ale i koszt tej kolejki jest dość duży jak dla mnie. Ja Wam zaraz powiem taką subiektywną moją ocenę, ale takiego mieszkańca, który tam mieszkał, więc jeśli chcecie się przejechać tak daną kolejką, okej, kupujcie bilet, wjeżdżajcie na górę, ale Nie jest to jakieś super przeżycie, za które warto zapłacić taką cenę, jaką jest tutaj bilet, zapłacić ten bilet. Kolejka wygląda dość zabytkowo, bardzo fajnie, oczywiście klimat jest. Można wjechać na górę. A, tu właśnie <laughs> wspomniany, wiecie co, ja sobie układałem te zdjęcia jakoś, ale widzę, że jednak katalog rządzi się swoimi prawami. To jest, wróciliśmy na wzgórze Gellerta, bo tam to był zamkowy. Na wzgórzu Gellerta są różne e, <laughs> pomniki. Nie mogłem powstrzymać się, żeby nie stanąć obok niego i nie pokazać tej samej pozy. Lećmy dalej. Zeszliśmy z Gellerta. Jak się schodzi z Gellerta, to właśnie krótką trasą przechodzi się koło e, hotelu Gellert. Tam jest oczywiście gorące źródła Gellerta. Przechodzi się przez most. Most był odnowiony niedawno. To jest cały metalowy most, taki jak u nas są kolejowe, coś w tym stylu, taki, taki totalnie zrobiony z metalu. Być może go gdzieś tutaj mam pokażę. Przechodzi się przez ten most i ciekawostka, która nie jest kompletnie odwiedzana przez żadnych turystów, chyba że przypadkiem tam trafią, to jest właśnie ta hala targowa. Hala targowa, gdzie można znaleźć i spożywcze rzeczy, właśnie produkty z Węgier i z całych okolic, typowe dla Węgier, albo takie regionalne produkty, albo też rękodzieło artystyczne i ubrania, i jakieś wisiorki, ozdoby. Tak ta hala wygląda od środka. Jak widzimy, ludzi jest zawsze bardzo, bardzo dużo. Tam też można coś zjeść regionalnego, gotowanego, ale też oczywiście z całej Europy różne rzeczy. Kurczaka też swojego ulubionego też tam znalazłem. Na dole, jak mówię, właśnie jest spożywcza część, a na górze część, no, widzę, jakiś ukrył się wzrok. Nie wiem, czy widzicie ten wzrok pod spodem. Ktoś się po prostu patrzył na te kiełbaski, to jest w ogóle salami. Oni uwielbiają salami w, pod różną postacią. Tam jest ileś naście albo dziesiąt rodzajów salami. Ja akurat nie przypadam za, tą, za tym rodzajem, ale oni po prostu, ach, uwielbiają. Tak wygląda stanowisko z owocami. Oczywiście wszędobylska papryczka, wszędzie muszą być, tak, a tam chyba sprzedawca w środku siedzi. <laughs> I weź się dostań teraz do sprzedawcy, prawda? Ale jest to naprawdę bardzo kolorowe. Tam, tam panuje taki harmider gwar, jak u nas na, u nas na targowisku jakimś. To jest inny most. To nie jest ten most, o którym mówiłem, to jest most betonowy, naprzeciwko właśnie wzgórza zamkowego, który jest przedłużeniem tego mostu, jest tunel podzamkowym. Widzicie tutaj lwa na pierwszym planie, znaczy na drugim, bo na pierwszym jest latarnia, ale na pierwszym planie jest lew. I tu Wam taką ciekawostkę zadam. Te lwy nie mają języków. One specjalnie, tam są cztery lwy, dwa z tej strony, dwa z drugiej, nie mają języków. Sprawdźcie sobie, dlaczego tych języków nie mają. To jest ciekawa historia. Eee, <laughs> nie powiem Wam szczegółów żadnych, tylko wiem, że, znaczy tylko powiem Wam, że te lwy nie mają języków i sprawdźcie dlaczego. Właśnie wracam do, tej, do tego, e, strasznie chaos według tego tu panuje, ale już mam nadzieję, że się pokładają za chwilkę rzeczy. E, to jest właśnie ten e, zameczek Królewny Śnieżki, wejście schodami od, od dołu.
Z tyłu hotel, nie powiem jaki, żeby nie robić reklamy. To jest właśnie z pierwszego piętra, tam na dole, jak widzicie tutaj, tutaj macie to, to, ten tak jakby pierwsze piętro, raczej parter, na który można wchodzić bezpłatnie. Tu wyżej już właśnie, gdzie nic nam nie zasłania, żadne kolumny, jest dużo lepszy widok, można sobie zrobić zdjęcie i wejść do takich na przykład wieżyczek. Tu już właśnie to wejście jest płatne. Z drugiej strony właśnie jak, jak stoimy przodem do zamku, to z tyłu mamy kościół Świętego Macieja. Wiem, że Świętego Macieja, bo ja mam na imię Maciej, więc oczywiście musiałem zapamiętać. <laughs> Tutaj mamy pomnik króla oczywiście na koniu, jak to standardowo bywa. Kiedy ja byłem właśnie, patrzcie, tu jest już zdjęcie odnowionego. Ja zaciągnąłem właśnie z internetu to zdjęcie, żeby już nie było rusztowań, bo kiedy ja byłem, to było rusztowanie i ten, ko ten kościół był w renowacji. Pokrycie dachowe nie do końca mi się podoba. To stare było dużo lepsze. Poza tym było czuć, było widać klimat, że to jest stare jednak. Tutaj jakieś takie wzorki, dobrze, okej. Konserwator zabytków zgodził się na te, na te wzorki, więc proszę bardzo. Niemniej dużo ładniej wygląda rzeczywiście już odnowiony. Teraz przejdziemy do całkiem przyjemnej rzeczy. Wspomniałem o, Gellert, o Gellercie i o gorących źródłach w hotelu Gellert i w ogóle gellertowych źródłach, a tutaj jest Széchenyi. Széchenyi jest to kompleks właśnie takich basenów i basenów na zewnątrz i basenów wewnątrz, rekreacyjnych, zdrowotnych. Jest tu woda i gorąca, bardzo gorąca, jest woda też chłodna i na końcu zimna woda. To można sobie przechodzić z basenu do basenu i mm, korzystać z tego. Co jest ciekawe, latem, a nawet nie, jak, jak jest słoneczna pogoda nawet w zimie, to wygląda, jakbyśmy byli w Grecji i gdyby tam, jak zrobił zdjęcie, wygląda, jakby było naprawdę bardzo ciepło. Ale tu nagle ludzie w czapkach. Ja tam byłem w lutym mniej więcej. To wyglądałem, jakbym był na wakacjach w Grecji w lipcu, sierpniu, a kiedy byłem tam jakoś tak na początku stycznia, kiedy były największe mrozy, tylko że Budapeszt i mrozy, tak? Tam był śnieg, dwa centymetry śniegu przez całą, całą zimę, kiedy tam byłem, ale było w pewnym momencie poniżej zera i wtedy tutaj unosiła się niesamowita para. Nic nie było widać na zewnątrz, można było chodzić i, tak, i za chwilę kogoś spotkać, po prostu tak niespodziewanie. Ale wtedy trzeba uważać na to, co się robi, bo to nie jest taka intymna atmosfera, co się robi pod wodą, bo są pewni panowie, którzy biorą okularki, nurkują i obserwują, co się dzieje pod spodem. Także <laughs> chyba że ktoś się nie wstydzi, nie ma problemu. To jest widziane z góry, z pierwszego piętra. Tutaj widać właśnie jakąś trochę piany, znaczy trochę, trochę pary. Prawdopodobnie chłodniejszy dzień, bo widać słońca nie ma, więc chłodniejszy dzień, więc już się para unosi. To jest właśnie ten, ten e, basen cieplejszy. Tam jest zimniejszy, bo widać od razu po, i po wodzie, kolorze wody, i po właśnie tej e, parze. A to jest od środka. Wewnątrz też są baseny. To są zdrowotne baseny. Tam dostają ludzie skierowanie, jak u nas do Ciechocinka na przykład, to tam dostają ludzie skierowanie i tam się moczą w różnych solankach, w różnych e, minerałach. Jak najbardziej można. A tutaj moja ulubiona wyspa Świętej Małgorzaty, rozpoczynająca się właśnie takim pomnikiem.
Co Wam to przypomina? Co mi to przypomina? Dobrze. Dysk- dyskusja, każdemu co innego. Jednemu muszelkę, drugiemu nie powiem co, bo się nie nadaje na antenę, szczególnie przed dwudziestą trzecią. I tak samo w Budapeszcie o tym mówią właśnie lokersi, że im to przypomina różne rzeczy. Ale tak właśnie zaczyna się wejście na Wyspę Małgorzaty. Wyspa Małgorzaty jest, można do niej, na nią wejść z Margit Híd, czyli wyspu, wysp, mostu Małgorzaty. I jest na środku, można wysiąść, czy to pieszo można przejść, czy wysiąść z autobusu, tramwaju i wchodzimy takim malutkim mostkiem już na samą wyspę. Tak się właśnie ona zaczyna, tak nas wita. Bardzo dużo kwiatów zawsze tam jest. Tu jest dość małe zdjęcie, może troszkę przybliżę, małe zdjęcie fontanny. Fontanna gra, jest chwilkę dalej za tym pomnikiem. Gra i w, znaczy z głośników i w rytm tej, tej muzyki jest właśnie pokazane, jak u nas tutaj w Warszawie na przykład na zamkowym, znaczy za zamkowym tam pałacem, znaczy za, za zamkiem jest taki właśnie, są te fontanny grające, to było dużo, dużo wcześniej, jedna fontanna, ale też bardzo ładne spektakle przedstawia. Tak wygląda Wyspa Świętej Małgorzaty, Wyspa Małgorzaty po prostu. Jak mówię, właśnie tu jest wejście na nią, tu jest jedenastka, to jest właśnie ta fontanna, za chwilkę jest, znaczy ta, ta ten pomnik, za chwilkę jest właśnie ta fontanna, po lewej stronie jest na przykład Palatinos. Palatinos jest to zbiór takich właśnie, tam już gorące źródła to mniej, bardziej tutaj są baseny, chociaż też są tam malutkie źródła termalne, na przykład tu, jest, tu są tak, takie siedzenia, tutaj woda rzeczywiście jest ciepła, ale tam to bardziej jest taki klimat, że można popływać, pobawić się, ze znajomymi przyjść, posiedzieć, porozmawiać, jest co zjeść, jest gdzie się pobawić i jest też na przykład fala. To jest takie bardzo dziwne zjawisko, jak dzwonek nagle dzwoni, taki dzwonek, taki gong dzwoni, nagle wszyscy wyskakują z wody, wstają ze swoich kocy i biegną. Pierwszy raz nie wiedziałem kompletnie, co się <laughs> dzieje, tylko nagle patrzę, tłum leci, dowiedziałem, co się dzieje na tą falę. Tutaj linia metra, to chciałem coś powiedzieć o metrze, ale wiecie co, mamy mało czasu, więc pominijmy metro. Teraz przejdę do innego katalogu, Szentendre. Szentendre jest to miasteczko, mniej więcej gdzieś tutaj, o, tutaj jest Szentendre, po tej stronie oczywiście Dunaju. Mniej więcej, ja wiem, trzydzieści minut pociągiem od Budapesztu. Można też oczywiście dopłynąć tam statkiem. Nie wiem, ile chłopaki mamy czasu jeszcze, czy muszę się spieszyć bardzo, czy nie. Trzy i pół minuty. Kurczę, jak to jest mało. <laughs> Niestety, ja mógłbym jeszcze rozmawiać bardzo długo. Szentendre jest to, oczywiście pisze się Szentendre, ale Szentendre jest to bardzo takie malownicze, malutkie miasteczko, w ogóle kompletnie nie, niezmienione cywilizacją.
Kolorowe, bardzo ładnie zadbane. Sztuka tam się miesza z, z malowniczością, z, z mieszkań, mieszkańcy po prostu żyją tak naprawdę tak jakby w skansenie troszeczkę, ale tam artyści, cała sztuka tam, do, tam dąży, bo tam rzeczywiście jest do tego klimat. Biznes oczywiście też jak najbardziej jest, sklepiki, kawiarenki, proszę bardzo. Nie czytam polskich, znaczy tych węgierskich nazw, bo naprawdę są bardzo trudne do odczytania. Tak wygląda właśnie Szentendre z, ze statku. Tak jak mówię, można tam dopłynąć lub wrócić statkiem, tylko trzeba sprawdzić godziny. I śpiesząc się strasznie naprawdę, pokażę ostatnie zdjęcia. To są zdjęcia nocą. Budapeszt nocą. To jest coś niesamowitego. Słuchajcie, Budapeszt jest bardzo bezpiecznym miastem. O godzinie czwartej, piątej nad ranem wracaliśmy z imprez. Bardziej przyjaznej atmosfery nie widziałem nigdzie. Tu jakiś pan sobie stał akurat na, mosiężny pan stał sobie na mostku, niedaleko właśnie parlamentu. Ale to, co widziałem w nocy, jakie zdjęcia nam wychodziły w nocy, w pewnym momencie robiliśmy sobie konkursy na zdjęcia. Słuchajcie, nawet zwykłym aparatem, oczywiście ja robiłem trochę lepszym, ale nawet zwykłym aparatem wychodziły niesamowite zdjęcia. Oświetlone, Budapeszt oświetlony jest bajecznie, szczególnie właśnie strefa, już mi tu pośpieszają, rzeczywiście spieszę się szybciej bardzo. To jest zamek, bez już mostu. Też zobaczcie, jakie kolory są, niesamowite. E, tutaj jest e, pałacyk, ten co mówiłem właśnie, Królewny Śnieżki. Też oświetlony pięknie wprost. E, Plac Zwycięstwa oświetlony nocą. Tu specjalnie właśnie wydobyłem takie e, smaczki właśnie nocą, wszystkie zdjęcia oświetlone. Tutaj też również jest zdjęcie z wzgórza Gellerta i taki podwieczór bardziej. Pałac Księżniczki, to zdjęcie, które widzieliście wcześniej, było te schody i to tutaj te, te schody i wejście, było robione stąd zdjęcie, a teraz jest robione właśnie z góry. To samo, o tutaj właśnie, co mówiłem, że odbywają się sesje, właśnie w tych miejscach. Tutaj jest, jak, jest ten zameczek jest w najwyższym punkcie, tam się odbywają sesje zdjęciowe. E, słuchajcie, bardzo zabawna sytuacja, bardzo zabawna sytuacja z robienia zdjęć nocnych, a tu Gellert jeszcze nocą. Bardzo sympatyczna sytuacja. Był, no już o, o Keleti niestety nie powiem, ale gdzie mam parlament nocą? Dobrze, nie mam parlamentu nocą, nieważne. Idę, oprowadzam moich znajomych po Budapeszcie, pokazuję im parlament nocą z e, mostu Małgorzaty. Pokazuję im, jak pięknie wygląda. Oni oczywiście biorą aparaty, tu się ustawiają, e, zdjęcia robią, ustawiają, ktoś ustawia, żeby właśnie oświetlenie to, to, to zrobić, tylko, tylko oświetlenie. I nagle o godzinie dwunastej światło zgasło. To jest normalne. <laughs> To jest całkowicie normalne. W Budapeszcie w pewnych godzinach, wtedy akurat była dwunasta, ale chyba teraz przedłużyli to na, do, do pierwszej, wyłączają światło. Z oszczędności. Jak będziecie szli tam na przykład o trzeciej, czwartej nad ranem, nad ranem, te zabytki już nie są tak pięknie oświetlone, więc do jedenastej postarajcie się odwiedzić. Także e, słuchajcie, kończymy to spotkanie. Zapraszam na, za tydzień na kolejne Poza utartymi szlakami, a z Budapesztem się już żegnamy.